Siemanko, widzę, z tej strony Alex, myślnik R7, a ze mną jest dzisiaj mój kuzyn. Oczywiście jego twarz i moja będzie zablurowana, tak samo na szorcie. Zostawcie like oraz suba, a więc dzisiaj będziemy nagrywać, uwaga, co już wam mówię, ale zanim to komentarz pod... Witam pana Mikołaja Dursdy.
Witam.
I czy jest pan gotowy na piękny i zaskakujący rajd?
Tak, jestem gotowy.
Także zaczynamy. 3, 2, 1, go! I pojechał! Proszę państwa, to może być mega zaskakujący rajd. Pójdźmy teraz tutaj. I pojechał! Jedzie. Pan Mikołaj D. Pod drzewem, ładnie to jest. Daj mu! Jedzie. Zakręca. Schodzimy z górki. Oj, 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 co tu się dzieje? Oj, oj, oj! A to pech! Co tu się stało? Oj, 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 co tu się stało? Dobra. Co tu się stało? Czekaj. Aha, dobra. Lecimy, Messi. 3 sekundy. 1. 3 sekundy stratnych. Bardzo słabo. Ale pan Mikołaj D nie poddaje się, co za... Pięknie, co za hamulec ręczny! Co tu się stało? O człowieku! Kamera wypadła! O! Co tam się dzieje? Jakieś... Słyszymy drifty. I jesteśmy na mecie. Pana Mikołaja D zapraszamy na... A jeszcze jedna. O, jeszcze tam na dół jedziemy. I pojechał. Zobaczymy, gdzie pojedzie. Jedzie z całej pety, co za kierowca.
Go on, bend your knees, baby, shake it to the max. The DJ please turn up the bass to the max. Please just rewind, let me shake it to the max.
Zobaczmy,
Shake it to the max.
czy wszystko już działa.
Shake it to the max. Shake, shake it to the max. Please just rewind, let me shake it to the max.
Dzień dobry.
Caribbean girl, me know for tick, me know for talk. Yeah. Man, I watch my body like say them a watch a match. Yeah. Anything him say, them girl, I do it like it's tax.
I jedzie.
But make my own money like the girls in movie trap.
Z powrotem. Pan Mikołaj D.
Real bad girl, me get nasty. I do whatever I want just because I'm bossy. Yes, I'm the one in charge.
Witam.
And him still fall in love.
Witam, proszę pana.
Anybody can touch this.
Jak po wielkim rajdzie?
Peace body hotter than I feel beg a taste anyway you see my pass.
Bardzo dobrze. Dobrze. Teraz pan nie będzie nagrywał. Teraz ja będę jechał tylko inną drogą, okej?
Dobra, bo to była moja połowa. Ja ją wymyśliłem.
No, więc teraz ja będę.
Alex C. będzie jechał rowerem numer 5.
Witam. Jestem gotowy.
Czy jesteś gotowy na ten fascynujący rajd?
Jasne.
Patrzcie na te amortyzatory. Witam. I ze 3, 2, 1 i poszedł!
Rebola gostoso, chacoalhando essa bunda. Ela bate, bate, bate.
O kurde! Co to się dzieje?
Poszedł.
E esse é o DJ do baile, vai a loucura quando ele aperta o play.
Co mu się tam stało?
Tô chacoalhando essa bunda, ela bate, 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 bate.
Problemy techniczne. Jedzie, jedzie.
Não bate, bate, bate. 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 Não bate, bate.
Jedzie. Jest na polu walki. Pojechał. Jechał. Jedzie.
G, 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 G,
Stop!
Witam.
Jak się jechało?
Oj, bardzo dobrze. Zostawcie lajka oraz suba. Jeszcze będziemy nagrywać dzisiaj driftów, nie?
Tak, drift.
Tak, będziemy driftować se różne rzeczy. Oczywiście w komentarzu Hashtag najlepsi kuzyni. A my widzimy się w kolejnym odcinku. Już.
Jedziemy, jedziemy.
Zajedziemy na drifty. Nagrać kolejną.
Spokojnie jedziemy, nie?
Tak, to już. No spokojnie. Tutaj w prawo, w prawo.
So now you're telling me you wanna
To tędy? To jedzie tak się z kilometr. Tak, tak.
So now you're telling me you wanna touch your mic first, even though you have to fucking rhyme, not even rap first. 'Cause I'm on mission like the 007. I will never let a sucker start an Armageddon.
Jedziemy. My zejdziemy. I jedzie. Uuu, co tu się stało? Przepięknie! Ju! Pięknie.
So now you're telling me you wanna touch your mic first,
Co tu się stało? Jaki to był drift? A jeszcze tam słychać i jakieś drifty.
So now you're telling me you wanna touch your mic first, even though you have to fucking rhyme, not even rap first.
Musimy tu wykonać jak najlepsze drifty. Więc myślę, że będzie Okej. Dokładnie tak.
Teraz będę robił drugą rundę.
I jeszcze trzecią, a potem ja trzy.
Dobra.
I może coś zagramy w jedną rundkę w Brawl Stars, nie wiem. Jak chcecie. Ja ci tam twarz zabluruję. Jedzie pan Mikołaj Dy. Proszę państwa, co tam się dzieje? Słychać ten pisz? Pięknie, co tu się dzieje? Patrzcie, jaki! Ju! Pięknie tutaj pan Mikołaj tu pojechał! Co tu się stało? Widzę, trzecia runda.
Trzecia runda, czyli
Najlepsza.
czas jak najlepszy drift.
Tak. Dobra. I jedzie pan Mikołaj Dy. Już trzecią rundę. Potem będę ja trzy rundy i zagramy sobie w Brawl Stars. Jedzie! Woo! Pięknie! I jedzie. Zakręci. Idziemy tutaj na gang szybko, zobaczyć, jak on tam driftuje. I driftuj, driftuj! Przepięknie. Lecimy, dobrze! Jeszcze ja będę, jeszcze ja, spokojnie, jeszcze ja. Chodź. No. Teraz ja.
I jedzie pan Mikołaj, jedzie, jedzie, zobaczymy. Jeszcze tutaj jedzie taką dodatkowy drift. Zobaczymy, jak mu pójdzie. Jedzie, co tu się stało? Pięknie! Uuu, kamyki poleciały. Ładnie.
Pan Alex teraz będzie startował, widzowie. I on idzie do klasy... Tak, do czwartej. A teraz jest klasy drift jakiej? 5. Dobra. 3, 2, 1, start. Druga runda. Trzecia runda, najważniejsza. Jo, cię kręcę. Bardzo dobrze. I teraz robimy
Może zagramy se w Brawl Stars.
koniec. Kto wygrał? Widzowie, piszcie w komentarzach.
Ogólnie mój kuzyn teraz będzie zjeżdżał z takiej górki. Myślę, że nawet jest spoczko, tako. Już tam wprowadza rower, więc myślę, że będzie fajnie. Zobaczcie, jaka ta górka jest wielka. Myślę, że będzie duża prędkość. Dokładnie to taka ona jest. On będzie potem tutaj skręcał. Ja tutaj stąd nie zjadę chyba, chociaż. Ale spróbujemy, zrobię to dla was. A więc czekamy na słowo start. Jedź! Jedzie mój kuzyn, Mikołaj. Ojujuj! Ładnie, ładnie. Widzę ogólnie tą drogę tutaj, zobaczcie. To odwołujemy. On jednak tu nie będzie skręcał. To jest on.
No nie będę, bo mi się nie chce tak, ale zjadę ze schodów, spróbuję ze schodów zjechać.
Spoko, spróbujemy. On zjedzie, ja nie, bo ja wiem, jak to się skończy. To może się skończyć po pierwsze różnymi złamaniami, jakimiś tam duperami, a drugi, że się krzywią koła, różne takie rzeczy, nie? Pan Mikołaj D będzie zjeżdżał stąd, o. Z oto schodów. Ja sobie wejdę tutaj, czekajcie. Dobra, nie, jednak to nie wejdę, więc czekamy, aż on wjedzie. A więc Mikołaj D jest przygotowany i czas!
Ja muszę tutaj przygotować, bo się lekko cykam.
No. Wiadomo, to jest typowe.
Ale co?
I zjeżdża!
I pojechał. Hamuje tam. Słyszę, że są hamulce włączone. Nieźle. Ja już się boję, co tam się mogło stać, <laughs> ludzie. Pomyślcie sobie, on się mógł wywrócić, złamać coś se. Ja tego nie chciał, że on pojechał do szpitala. Więc zobaczymy, co mu się stało. Czy w ogóle coś się stało. Ale mojemu kuzynowi coś się stało, nie mogę! Mój rower leży. Mój kuzyn, co ci się stało?
Podniosłem koło i się wywaliłem.
Kurde.
Żadnych obrażeń.
Dobra.
Tylko rany tutaj.
Mam takie zarysy. Oj, widzę, chyba coś by się stało. Zobacz. Oj, oj, oj.
Tutaj?
Zobaczysz.
Tu nic takiego, bo ja tutaj miałem strupa, a on mi się trochę zdrapał.
Aha.
Ale no nic, żyję.
Dobra.
Najważniejsze. Zostawcie łapkę w górę i subika.
A więc widzimy się w kolejnym odcinku. Nara!
Hands getting cold, losing feeling.